Czy co w ogóle począć? No i począć można oczywiście dziecko.
Dziecko.
Hashtag smród. Cześć kochani, z tej strony Sylwia Shiny Syl. Dzisiaj mam dla Was poradnik zakupowy, w którym pokażę Wam 12 trenczy z sieciówek. Pamiętajcie, że w opisie macie wszystkie referencje, jaki rozmiar mam na sobie oraz cenę. Jeśli chodzi o referencję, to po prostu kopiujecie ją i na stronie danego sklepu wklejacie w lupkę i jeśli ten model jest dostępny, to powinien Wam się pojawić. Powiem też, na co zwrócić uwagę, jak wyglądają moje ulubione płaszcze, no i pokażemy sobie, do czego je nosić. Mam nadzieję, że ten film uznacie za przydatny. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, no to zachęcam do subowania. Wtedy będziecie mieć powiadomienia o wszystkich nowych vlogach, poradnikach i tak dalej. Myślę, że możemy zaczynać. Trencz jest to płaszcz, który w takim swoim klasycznym wydaniu charakteryzuje się tym, że ma dwa rzędy guzików, pasek ze sprzączką, pagony na ramionach i ukośnie cięte kieszenie.
In a cold night, emptiness haunted me. I saw a light,
Jest to model, który znajdziecie w większości sieciówek i w wielkich domach mody, więc każdy na ten płaszcz ma swój inny pomysł i można znaleźć naprawdę bardzo różne wariacje, które czasem tylko małymi detalami nawiązują do tego, jak powinien wyglądać taki standardowy klasyk.
but it was too dark for me.
W moim mniemaniu im dłuższy, tym lepiej i moja najulubieńsza długość to jest ta do połowy łydki. Nie przepadam za tymi przed kolano. To jest moja subiektywna opinia. Moim zdaniem one wyglądają nieco panciowato. Ja wiem, że wasza może być inna, więc piszcie w komentarzach, jakie wy lubicie. Ta do połowy łydki jest na tyle wygodna, że po pierwsze po prostu taka długość dobrze chroni przed wiatrem, deszczem, no śniegiem to może nie przesadzała, ale jak już tak sobie wymieniamy, to popłyńmy z tematem. W każdym razie najbardziej zależy mi na tym, żeby kiedy mam na sobie spódnicę lub sukienkę, to po prostu trencz zakrywa całą jej długość. Nie ma takiej sytuacji, że na przykład płaszcz przed kolano powoduje, że jeszcze wystaje skrawek właśnie tej sukienki czy spódnicy. Nie do końca podoba mi się ten efekt, więc unikam go, wybierając właśnie do połowy łydki.
I heard you calling,
Mamy tutaj do wyboru takie równo skrojone, klasyczne i z opuszczoną linią ramion. Preferuję te z opuszczoną, ponieważ pod spód bez problemu zmieścicie wtedy sweter, jakąś grubszą marynarkę, po te równo skrojone, niekoniecznie, ponieważ one tutaj muszą ciasno przylegać, więc na przykład marynarka z poduszkami już by nie weszła.
I saw your sleepless Face and I fell hard.
Pamiętajcie o tym, że ten pasek bardzo często jest wyciągany, nie jest przyszyty, więc można po prostu tak zrobić metamorfozę płaszcza i wziąć jakikolwiek inny ze swojej szafy i naprawdę efekt będzie super.
I guess I'm
Na to, czy trencz ma podszewkę, ponieważ płaszcze bez podszewki bardzo często przyklejają się czy do rajstop, czy do spodni, co wygląda bardzo nieestetycznie, a te, które mają podszewkę, to przez to, że ona jest śliska, to gładko się układa na tych ciuchach, które są pod spodem.
falling for you, girl. I can reach the
Na jakość guzików, ale tutaj też taki tip, jeżeli płaszcz jest naprawdę świetny, a guziki nie odpowiadają Wam czy kolorem, czy jakością, to bardzo łatwo można je po prostu podmienić na inne.
stars. Oh, the
Nie zapomnijcie rozciąć rozporka, ponieważ zaszyty wygląda przy chodzeniu po prostu bardzo nieestetycznie, a to jest tylko takie zabezpieczenie na czas transportu.
nights when you couldn't sleep, I was there
Tu macie do wyboru takie grube, mięsiste i tak zwane lejące się. I właśnie często w sklepach płaszcz jest podpisany lejący się trencz. I on jest z takiego cieńszego materiału. Moim zdaniem i jedne, i drugie są bardzo ładne. Jest to po prostu kwestia gustu, z tym, że trzeba zwrócić uwagę na to, czy te lejące po prostu nie będą bardziej gnietliwe w związku z tym, że ten materiał jest po prostu cieńszy.
carrying my gun, shooting.
Chciałam Wam pokazać jeszcze dwa modele, które mam w swojej szafie, ponieważ te 12 innych to są teraz z obecnych kolekcji, żebyście po prostu mieli przegląd i jak coś Wam wpadnie w oko, no to łatwo będzie Wam to kupić. Te dwa, które ja mam w swojej szafie, są już stare, więc jeden jest dostępny, drugi nie. Pierwszy jest to model z Orseya sprzed chyba 3 lat i jak widzicie wszystko to, co lubię, czyli opuszczona linia ramion i nie jest klasyczny. Te pagony widzicie, ma takie nieco wykręcone ze sprzączką, z jakimś tutaj takim dziwnym guzikiem. Dodatkowo ma bardzo fajną długość. On jest taki nawet za połowę łydki, więc bardzo mi to odpowiada. No i kolor jest też w miarę niecodzienny, po taki jasny, śmietankowy. A ten drugi, który już jest w mojej szafie jakiś czas, to jest Burberry, model Westminster, czyli z taką opuszczoną linią ramion, bardziej luzacki. Nie jest taki klasyk gatunku, tylko lekka wariacja i on jest nadal dostępny, ponieważ Burberry na bieżąco ma te same kolekcje. Do wyboru jest jeszcze kolor khaki. Myślę, że teraz możemy przechodzić do mierzenia stylówek płaszczami z sieciówek. Kurde, jaki zarobisty ryb. I przy okazji będę się starała pokazać Wam różne stylówki, jak na elegancko, do sukienki, do spódnicy czy do dresów one wyglądają. No to chyba możemy się przenieść tam i zaczynam mierzenie. Mam tutaj z boku lustro, więc momentami będę spoglądać w bok. Nie myślcie sobie, że gdzieś tam się szwendam.
Nie, tak naprawdę Syl będzie zezować na mnie.
Tylko sobie truchtam. Okej, to jest pierwszy <laughs> płaszczyk ze Stradivariusa i takie pokażę Wam w 3 kolorach, bo mają dostępne 3, stwierdziłam, że a co, rzutem na taśmę obejrzycie wszystkie. On nie ma podszewki, ale słuchajcie, jest naprawdę przyjemny w dotyku, fajną ma długość, jak widzicie połączyłam go z takimi ciężkimi butami, żeby spódnica nie wyglądała zbyt Kobieco, tylko żeby jakoś to miało pazura. On jest luźniejszy, ma obniżoną linię ramion, przez co bez problemu wciśnie się tutaj marynarkę itp. itd. Tak wygląda związany. Na kieszenie. To jest w ogóle taki bardzo uniwersalny kolor. Jasny beż. Można sobie rozpiąć guziki i mieć oczywiście długie rękawy, bo ja akurat mam bluzkę z krótkim, ale jakbym miała długą, no to by głupio wyglądało, że tutaj coś wystaje, ale to bez problemu można sobie opuścić i tu wtedy zostaje widoczny taki guziczek.
I ty specjalnie dla widzów zamówiłaś ten sam płaszcz w trzech kolorach?
Mhm.
To dlatego nie da się przejść naszym korytarzem.
Tak.
No to zróbmy tęczę.
And the demons in your dreams, making them more fun. Yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day. I'll be your rising sun.
Który kolor najlepszy?
W ogóle wszystkie są mega fajne. Wydaje mi się, że taki, nie wiem, pomiędzy pierwszym a trzecim nie widzę dużej różnicy.
<laughs> Więc po co przepłacać?
Delikatny odcień.
Kosztują tyle samo. <laughs>
Więc wydaje mi się, że taki jest no, bardzo uniwersalny i nada się do każdej szafy.
Ten?
Mhm, czy ten pierwszy?
Czy do biura?
O, oczywiście, no jest w bombę.
Wszyscy czekają na to.
Natomiast też bardzo mnie urzekł ten, uwaga, uwaga, trzymajcie się, siedzicie, to usiądźcie. Habrowy.
Nie?
To nie jest habrowy.
Habrowy jest ciemny.
Siedzieli na szczęście.
<laughs>
Jaki to jest kolor? Baby blue, baby blue.
Błękitny? Błękitny.
Wróćmy jeszcze raz do tamtej stylówy.
I was go.
Habrowy jak w mordę strzelił, nie?
Habrowy jak w mordę strzelił, ja tu się z tobą zgodzę. Tych trzech, gdyby to był mój pierwszy trencz, na który się decyduję, to bym brała ten najjaśniejszy.
Mhm. Że nie masz żadnego trencza, chodzisz w workach foliowych, kurtkach puchowych.
Nie mam, nie mam. Tak. W takich ekotorbach.
Mhm.
Mhm.
Ale nie masz trencza w szafie.
Nie mam żadnego.
Ja otwieram twoją szafę, patrzę, nic, pusto.
Nic.
Zero trenczy.
Nie, no są pół kurtki, ale nie ma trencza.
Mhm.
Co myślisz, jak to jest w ogóle? Nie ma go.
Stroje kąpielowe wiszą, japonki.
Wszystko.
Mhm. A trencz?
Nie ma trencza.
Przepraszam, jest tam trencz?
Nie ma.
No to wtedy decydujemy się oczywiście na klasyk.
Ten najjaśniejszy. Śmietankowy.
A jeżeli ktoś chce wejść w tę wiosnę takim mocnym krokiem, <laughs> albo z półobrotu jeszcze, Syl, zaprezentuj, Chuck Norris.
Bęk.
Wyżej tą nogę.
No nie mogę, bo mam spódnicę.
Jeszcze raz zrób.
Ej, no nie zapominaj, że jestem elegancką damą.
Zrób jeszcze raz.
Nie, nie jestem damą. Ale no nie będę kopać, jak głupek się wywrócę.
Mhm.
To gdyby to był mój kolejny trencz, to bym brała taki niebieski, bo podejrzewam, że tamten pierwszy, co by był, to by był klasyczny, a ten to by było coś innego. A ten kolor jest taki... On nie jest taki oczobutny. <laughs> Tylko...
Wszyscy wiemy, że to był inny wyraz, ale nie używamy go z uwagi na to, że...
Nie, nie przeklinamy na tym kanale, bo może tu jakieś są matki z dziećmi i co by było, lipa by była.
Tak. Nowe słowo, hashtag oczobutny.
Oczobutny.
O w mordę gierza jaka styluwa. I wtedy wchodzisz ty, cała na... Jak to było za...
Tręczowo.
Nie, cała na oczobutnie.
To jest model z Zary. I zobaczcie, jakie on ma ciekawe rękawy. Wy to widzicie? Takie bufy. No, coś fajnego, coś innego. Ma tutaj zapięcie na takie te kliczki. Jak to się kurczę nazywało? Napy? No chyba tak. Tak można go przewiązać. No ja wam chciałam pokazać takie połączenie, które no nie do końca jest klasyczne, bo jednak dresy kojarzą się ze sportowymi ciuchami, ale moim zdaniem właśnie fajnym trendem jest to, żeby miksować niecodziennie i w ogóle, żeby po prostu jakaś tam szczypta dziwności była, więc klapki na obcesie do dresików, to jest, mi się wydaje, coś, jakoś się zaplątałam.
Uwaga, uwaga, ja to w ogóle widziałem w filmie o trendach.
Mhm.
I zapamiętałem, a byłem tu po drugiej stronie, tak jak wtedy. I ja wiem, że to jest trendy.
No. <laughs> Jak gdybyście zobaczyli jego minę. No słuchajcie, właśnie postanowiłam pokazywać wam też takie mniej standardowe połączenia. Dresy i sandałki, klapki to jest naprawdę coś bardzo wygodnego i ja uważam, że wygląda to fajnie. To jest dziwne, ale w takich granicach, że się nie wygląda jak pajac, czy nie wiem, jak to tam określić.
Ja bym to nazwał hashtag styluwa Shiny 2021.
Ja tak będę łazić. Ma podszewkę. Wygląda dość porządnie, zapinane kieszonki ma, no i te rękawy to jest takie coś innego. Też jest dość spory faktycznie. Jaki ja wzięłam rozmiar? M. Więc gdybym go dla siebie brała, to bym wzięła S-kę. Fajnie, że on jest oversize'owy, ale jednak S-ka wydaje mi się, że leżałaby lepiej, ponieważ tu by było mniej miejsca. A ja nie potrzebuję, żeby kogoś chować.
Mhm. Mi się podobał ten poprzedni i ten, wiesz, trzy kolory niebieski.
Bo ty nie lubisz chyba takich bufek. Jeśli można mieć jakieś preferencje rękawowe.
Jeśli możesz mi nie wsadzać w usta, co ja lubię, a co nie lubię. <laughs> Następny płaszcz.
Nie.
Szybko, szybko, szybko!
Jeśli ktoś by mnie zaprosił na jakieś chrzciny, czy nie wiem, wywiadówkę, <laughs> to mi się odwaliło jak szczur na otwarcie kanału, czyli często jest właśnie tak, że na sukienki nie wiemy, co na siebie narzucić. Czy bolerko jakieś, mech, bolerka są mech moim zdaniem, czy co w ogóle począć? No i począć można oczywiście <laughs> dziecko,
Dziecko. To tak a propos chrzcin.
<laughs> ale można też począć płaszcz. I to jest ten efekt, o którym wspominałam wam wcześniej, że sukienka nie wystaje spod płaszcza, więc można się bawić w taką ekshibicjonistkę. Siu! Ha, tam jest sukienka, więc nie ma lipy. No i <laughs> Bym sobie wywiesiła zegarki.
Można też zegarki tak sprzedawać.
Moim zdaniem właśnie taki lekki, luźny, lejący się płaszcz to jest super opcja, żeby narzucić na elegancką sukienkę, że to wygląda nowocześnie, ale nadal elegancko i jest po prostu bardzo wygodne. Wypadałoby <laughs> powiedzieć coś o tym płaszczu. Cyryl, czy nagrywa się nadal? Czy zastopowałeś?
Mhm.
A, uff. No to zobaczcie, długość jest moim zdaniem ekstra, materiał nie jest gruby, ale jest taki konkretny. To jest model z Bershki, guziki są czarne, ma kieszenie i on jest podszyty tutaj takim materiałem w paseczki, co w ogóle jest niewidoczne, jak go nosicie, ale jak go zdejmiecie, to ten detal jest ładny. Tutaj jak tył, też spoko, no naprawdę, jest to godny zawodnik.
Dostałem teraz SMS-a od mamy i pisze, bo Oliwier jest z babcią.
No.
Kazałam Oliwierowi powiedzieć pies, a on na to, że jest za mały i dlatego mówi uuu. <laughs>
Cyryl, czujesz ten zapach?
Czy to czarna mamba?
Zaleciało mi tu trendem.
Trend na czarną mambę.
Trend na czarną mambę. To jest płaszcz z Bershki, z ekoskóry, która muszę przyznać, że na jej szczęście nie wydziela żadnych zapachów. Często jest tak, że odpakowujecie coś z sieciowej i po prostu wali niemiłosiernie. Nie. On jest taki... Nie no dobra, czuć zapach ekoskóry, ale jak się przystawi nos. Nie mam covidu, bo czuję. On jest jednorzędowy, co jest pewnym problemem, bo ja wolę rzeczy dwurzędowe, ale nadal wygląda bardzo godnie. Trendem też zalatuje od moich stóp. Jak ktoś nie oglądał filmu o trendach, to też wam tam zalinkuję w opisie, bo będziecie mieć takie podsumowanie, co w trawie piszczy i co w butach piszczy. A ja właśnie w tym poradniku też chcę wam przemycać, jak te trendy właśnie z takim klasykiem jak trencz nosić. Fajny jest ten płaszcz. Jeżeli szukacie czarnego, skórzanego, teraz jest moda na te skórzane, ale wiadomo, z prawdziwej skóry można szukać w lumpie, w sklepach sieciowych raczej ciężko, a nie wiem, czy u jakichś projektantów, no to to są po prostu miliony. Więc tak się prezentuje ten z Bershki. Super w dotyku, no wygląda jak prawdziwa skóra.
Szybkie pytanie, czy czujecie ten miły smrodek? To podwójna kumulacja trendów.
Hashtag smród.
<laughs>
<laughs>
No dalej zalatuje hipsteriadą.
Hashtag smród. <laughs> Jest to płaszcz z mango.
Ej, będzie beka, jak ludzie na YouTubie będą nas wyszukiwać po hashtagu smród. <laughs>
Nie no, wolę hashtag oczobutny. Tak. Długość moim zdaniem jest... A mogę po angielsku powiedzieć?
Mhm.
Amazing! <laughs> Bo on wygląda tak menelsko, ale tak naprawdę fajnie menelsko.
Mhm.
To jest taka menelskość w najlepszym wydaniu. Jeszcze do tych sandałów to jest sztosik. On jest przyjemny w dotyku i uwaga, uwaga. Jest, zobaczcie, jaki on jest ogromny, a to jest rozmiar S. Więc no jeśli się na niego skusicie, no to naprawdę mniejszy się bierze niż standardowo, nawet nie wiem, czy nie dwa razy. Czego ty się chichrasz?
Mam samą taką bekę, którą byś musiała wyciąć, bo się nie nadaje do wizji, że pogrzebałbym z tobą w śmietniku.
<laughs> No to może spojrzę później. <laughs> Cienki ma paseczek, ale przez to on tak fajnie podkreśla talię. I tu ma coś ciekawego, taką połę przednią. To jest tak zwana poła przednia ustalona. I ona się ciągnie aż dotąd. I kończy się tu. Ten jest moim zdaniem póki co najfajniejszy ze wszystkich.
No możliwe.
No nie wiesz tego?
Mhm.
Tak mi się wydaje. No, super jest.
You gave me warmth when no one did. I was lost. You showed me love and how it feels. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting
Kolejny model z Mango i ja wam powiem, że Mango umie w długość trenczy. Mango potrafi. One mają naprawdę super długości. Ten jest nieco krótszy, więc mniej menelska wersja i ten mam poczucie, że jest w ogóle taki bardziej elegancki, ponieważ jest sztywniejszy materiał, przez co on wygląda jakoś tak bardziej posh i może dlatego mnie to natchnęło, żeby postawić na stylizację taką bardziej, że do biura.
Wyjęłaś mi to z ust. I to jest...
Znowu coś z tymi ustami tam wyciągam.
<laughs> Właśnie chciałem zwrócić uwagę na to, że zobaczcie, Shiny się przebrała i jest teraz taka smart casual.
Jezu. No, coś ten deseń.
No. No.
I tutaj zobaczcie, on ma dość <laughs> jakie gładkie przejście tematu. Tutaj zobaczcie, on ma rękawy, które można sobie ściągnąć klamerką, więc można uzyskać taki efekt lekkiego napuszczenia, a można to poluzować i one będą luźniejsze. On nie ma podszewki, ale materiał jest konkretny. Wydaje mi się, że nie będzie się doklejał do spodni czy do spódnic, jak to czasami płaszcze bez podszewki mają w zwyczaju. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda związany. W ogóle nie mówiłam tego we wstępie, ale jeśli chodzi o paski, praktycznie się nie zdarza, żebym nosiła płaszcz zapięty na klamerkę. Wolę, tak, wolę zuzole, wolę szlafrokowo. Moim zdaniem wygląda to o wiele lepiej niż ta taka klasyczna klamra.
Ja też po domu często chodzę w szlafroku.
Ja ostatnio wyrzuciłam szlafrok. Hashtag śmietnik.
to demons, see your dreams, making them more fun. Yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to
To jest kolejny model z Mango i serio zamawiałam te z Mango tak z duszą na ramieniu, bo one były najdroższe. No i żeby nagrać ten poradnik, no to trzeba jednak zamrozić sporo kasy, ale teraz widzę, że naprawdę było warto je dla Was zamówić, bo no to tak, hashtag dusza.
To chyba z duszą na portfelu, nie na ramieniu.
Te z Mango moim zdaniem zdecydowanie wygrywają. No one na pewno będą droższe niż Stradivarius czy Bershka, ale widzę, że one są najporządniej wykonane, najlepiej się w nich czuję, mają super długość i jakieś takie fajne detale. No i zobaczcie, jak to wygląda. Nie wystaje spódnica, nawet taka do połowy łydki. Jakby on był taki, no moim zdaniem nie wygląda to dobrze, jak taka jakaś lampa, z której wystaje abażur, a tak jest klimacik. Tak to wygląda.
Ja bym to określił jednym celnym zwrotem. Hashtag wysmakowana elegancja.
Nie wiem, o co mi chodzi, robiąc to, nie przemyślałam sprawy.
Ale wiesz, na co zasłużyłaś?
Na co? Jezu, jak dawno, dawno tego nie było.
Zasłużyłaś na rzut papierem ręcznikowym też.
Hashtag czystość.
Save the day, I'll be your rising sun.
Historia tego płaszcza jest smutna. Kiedy wzięłam go do ręki, stwierdziłam, że on nawet nie zasługuje na nową stylizację, bo trochę wygląda jak szmata. Jest z H&M-u, nie polecam, jest tak wygnieciony, że sądzę, że po prostu przy noszeniu też będzie mega pognieciony. Dodatkowo ma tu gumę i nie da się wyciągnąć paska, więc można nosić tylko takie wąsy. Uważam, że jest do bani. Mam tu na sobie garnitur i płaszcz z H&M-u, który na metce jest opisany, że jest w 100% z poliestru z recyklingu. Hashtag śmietnik. <laughs> Godna długość. Naprawdę. Lubię to. No bo zobaczcie, jak to wygląda. Tak nietuzinkowo. Dodatkowo fajny jest ten odstający tutaj element. Ta poła plecna.
Jak Sherlock Holmes.
Jak paskiem się zwiąże, to jeszcze w ogóle taki się kuperek robi. On jest śliski. Dość. Czy ma podszewkę? Nie ma podszewki, ale...
Jest śliski, ale nie śmierdzi, co jest jego niewątpliwym plusem.
<laughs> Sprawdźmy, jak wygląda związany.
Hashtag bezwonność.
Hashtag związany. A, bo on, patrzcie, widzicie, on ma dość blisko tę szlufkę, czyli jak się chce go związać, to tu widać, przeważnie trencze mają z boku.
A to mega fajnie wygląda, jak go tak związałaś. Mega talię podkreślił. Weź ręce trochę na bok albo do góry. Wow, zobaczcie. Super, to jest naprawdę fajny efekt, ktoś to przemyślał. Tak.
Widać, że on jest jakiś bez takiej bardziej wykręconej kolekcji.
Mhm.
Całkiem innej niż ten poprzedni z H&M-u.
Mhm. Ale jednak jest elegancki.
<laughs> Jednak jest elegancki.
Może... Mhm.
I sporo się pod niego zmieści. Jak widzicie, ja mam tutaj marynarę i bez problemu.
You ever had the feeling that, like, there's no hope anymore? And then Someone walks in your life and just light it up, or
I tutaj kolejny model z H&M-u, który jest ciekawy, ponieważ nie ma paska, tylko taką tasiemkę, która jest ściągana, więc ładnie podkreśla talię i nawet w porządku wygląda to, kiedy jest zapięty. Ma też połę, która tutaj też sprawia, że wygląda to oryginalnie. Pokażę Wam jeszcze, jak jest rozpięty. Materiał jest dziwny. To muszę przyznać, że on jest taki, nie że pognieciony, ale jest taki jakby ala pokarbowany. Nie wiem, jak go określić. Podszewki nie ma. No ale to coś z tyłu, to marszczenie moim zdaniem wygląda ładnie i jest taki wygodny. Dobrze się w nim czuję, chociaż no mówię, materiał na zoomie to nagramy.
Mi się wydaje trochę zachowawczy.
Trochę taki tak, no. Słuchajcie, to już koniec tego filmu, koniec tego naszego czasu antenowego, ale jeśli Wam się podobało,
Słuchajcie, musicie przede wszystkim bardzo docenić to, że nagrywamy to w niedzielę o 13, a wy już o 19 siedzicie z kawusią i oglądacie.
to raz, dwa, nasz dom przez długi okres był kartonozą, bo te płaszcze wszystkie przyszły w ogromnych kartonach, ale teraz nie ma innej opcji, nie da się nagrać w sklepach, więc wymyśliłam właśnie taką metodę, żeby zrobić dla Was przegląd. No i jeśli Wam się to w ogóle spodoba, to dajcie łapkę w górę.
I zachęcajcie wszystkie nowe osoby do subowania tego kanału. Jeśli macie znajomych, mamę, siostrę, syl.
A jak to? Aha, serio? Hashtag agitacja.
A potem wszyscy.
<laughs> Nie, dobra, już skończmy, bo to już po prostu jest głupie, jak zwykle popłynęliśmy. Ale to co, no mam nadzieję, że dobrze się z nami bawiliście.
Przecież po to tu są, żeby płynąć razem z nami na tej fali. I co, widzimy się za tydzień w święta, nie? W pierwszy dzień.
Tak, będzie vlog, będzie dużo fajnych rzeczy. To pa!